Ile kosztujesz? Cztery stówy godzina. Okej. No to godzinka? dziesięć lat. Chcesz mnie zatrudnić na dziesięć lat? Kasę masz? Mam. To jest pełna kwota w gotówce. Masz. Okej. Tak, też mi się wydaje, że to jest super fajny pomysł. Tak, pamiętam, jak on to opowiadał, ale była beka. No jak ja podszedłem, to powiedział, że nie pilnuje. <laughs> Wyjdziesz za mnie? Tak. <laughs>
Mamusiu, a skąd się biorą dzieci?
Kochanie, kiedy kobieta i mężczyzna się zakochują w sobie, oni tworzą rodzinę, a potem bocian przynosi im małe dziecko, takie jak ty. O! dziesięć lat się skończyły.